Nie jest też, umówmy się, że to nie jest ten Igor Angulo, którego pamiętamy z...
Dokładnie, ma trzydzieści pięć lat, powinno być tam trzech zawodników, którzy czekają na jego miejsce już.
Yy, czy, yy, jest, ma trzydzieści pięć lat, to jest raz, fajnie, że grał w Górniku i strzelił dużo bramek i był królem strzelców, wicekrólem, ale też nie ma ludzi niezastąpionych, zapomnijmy o tym.
No.
Dwa, to, że ktoś chce, tak jak Artur powiedział, to nie znaczy, że tak się stanie. No trzydzieści pięć lat to jest swój wiek. Widać, że traci powoli szybkość. W meczu ma naprawdę mnóstwo sytuacji, których już tak nie wykorzystuje jak wcześniej. Ja mówię to z mojej strony. Jest to dobry piłkarz, ma duży wpływ na drużynę, ale to nie jest ten piłkarz sprzed dwóch lat czy sprzed trzech lat. To jest piłkarz na pewno solidny, który potrafi bramkę strzelić. Jak mu spadnie pod nogi, jest niesamowity, bo jest wtedy, ale on ma w każdym spotkaniu trzy cztery bramki, trzy cztery sytuacje, których nie wykorzystuje. Ja ci powiem, ja byłem na meczu na przykład Lecha Poznań. O tym nikt nie mówi, zawsze się mówi o obrońcach. Ja byłem na meczu Górnik Zabrze Lech Poznań. Angulo miał dwie setki przy zero zero, nie strzelił żadnej, Górnik przegrał spotkanie trzy jeden i naprawdę w tym meczu Górnik był raz lepszym zespołem jak Lech Poznań, bo zagrali, nie wiem, czy nie najlepsze spotkanie w ogóle w ostatnich dwóch latach jako Górnik Zabrze, więc em, dobry i solidny piłkarz, ale słuchaj, za granicą zobacz, jakie sytuacje się stają, e, ktoś chce kontrakt na dwa lata, ci mówią, nie, słuchaj, może dostać na rok, po roku siądziemy, znowu porozmawiamy. Wiesz, to, a, a, a za rok siądziemy, poczekaj, a za rok siądziemy, za półtorej roku tu siądziemy i ktoś powie, no po co żeście mu dawali kontrakt na dwa lata, teraz jemu płacicie, on w ogóle już nie gra.
Znaczy, to rozumiem piłkarza, on, on ma prawo jakby tutaj swoją propozycję złożyć, tak?
Wiesz, no to też trzeba w takich sytuacjach, uważam, że powinna być, powinno być wyjście,
No oczywiście, ja, ja, roz, ja rozumiem i stronę klubu, i stronę piłkarza, tak? Bo klub dba o swój interes, piłkarz dba o swój interes i trzeba obie strony jak najbardziej zrozumieć.
ale, no ale kto jego weźmie? To nie jest tak, że on gdzieś pójdzie, będzie miał sto propozycji też, bo on w Górniku tak dobrze grał i w ogóle w piłce w Europie na jakimś poziomie zaistniał dopiero w Górniku, bo on wcześniej to, no umówmy się, no, no pałętał się po klubach, które no, nazwę ciężko sobie przypomnieć, więc to nie
Grecji gdzieś tam.
A i
jest tak. Górnik powinien mieć moim zdaniem teraz już trzy opcje na czerwiec napastników i, i liczyć się z tym. Dobra, na Angulo mamy na nowy kontrakt tyle, bo nie wiem, czy wychodzi, że on ma kontrakt do czerwca, tak?
Tak, do czerwca.
No, no to tak. Na Angulo mamy tyle na nowy kontrakt, rokcja o rok z przedłużeniem o rok. Jak zagrasz...
Dora, doradca pionu sportowego Górnika Zabrze Tomasz Hajto. <laughs>
Nie, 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 no ja ci mówię, poczekaj, ja ci mówię, ja ci mówię moje zdanie, bo się pytałeś, ale powinieneś mieć z tyłu trzech, dwóch, trzech zawodników i mówić tak, słuchajcie, tyle mamy dla Angulo, więc trzeba ściągnąć znowu jakiegoś dobrego killera, który będzie nam strzelał, no to tyle mamy, jak on nie przedłuży, to tyle mamy na nowego zawodnika, tak?
Ja wiem, śmiejemy się przecież.
No bo nie możesz zostawiać tylko z opcją, z opcją A.
No. Tylko pytanie jest takie, bo jak wiecie, wiceliderem tabeli strzelców jest Paweł Brożek, który niedawno zakończył karierę tak naprawdę i dopiero pożegnał się uroczyście, zapłakał, jest wiceliderem strzelców naszej ekstraklasy, przynajmniej był przed tą, przed tą kolejką.
Pożegnał się uroczyście i zapłakał.